<laughs> Dobra, gram ten film jeszcze raz, bo już tam się sypnąłem, jeszcze zakręciłem się sam. Dobra, trzy pytania o poziom oleju silnikowego. Wszystkie trzy trafiły do puli pytań najtrudniejszych i te trudne pytania macie w tej książeczce, wszystko ładnie opisane, wyjaśnione. Już tłumaczę pytania o poziom oleju silnikowego. Wszystkie mają ten sam obrazek. Czytam treść pytania pierwszego. W którym miejscu wskaźnika bagnetowego powinien znajdować się ślad oleju, aby oznaczało to, że jego poziom jest nieprawidłowy? Powyżej znaku maksimum, pomiędzy znakami minimum i maksimum i niewiele powyżej znaku minimum. Oczywiście nieprawidłowy poziom będzie wtedy, kiedy oleju będzie za dużo, kiedy będzie powyżej znaku maksimum. Następne pytanie. W którym miejscu wskaźnika bagnetowego powinien znajdować się ślad oleju, aby oznaczało to, że jego poziom jest nieprawidłowy? Niewiele poniżej znaku maksimum, niewiele poniżej znaku maksimum to dalej jest pomiędzy minimum a maksimum. No, logika na to wskazuje. Pomiędzy znakami minimum i maksimum jest dobrze, czyli A i B jest prawidłowo, ale C poniżej znaku minimum. Gdy oleju jest za mało, to poziom jest niewłaściwy, zupełnie tak samo jak oleju jest za dużo. I trzecie pytanie. W którym miejscu wskaźnika bagnetowego powinien znajdować się ślad oleju, aby oznaczało to, że poziom jego jest prawidłowy? Kiedy poziom jest prawidłowy? Powyżej znaku maksimum. Określiliśmy to już, ustaliliśmy, że powyżej z max to jest niewłaściwe. Pomiędzy znakami minimum i maksimum to jest właściwe. Poniżej znaku minimum to też ustaliliśmy, że to jest niewłaściwe. Więc B odpowiedź jest właściwa, pomiędzy znakami minimum i maksimum. I uwaga, ten właściwy poziom oleju silnikowego nie musi być dokładnie pomiędzy znakami minimum i maksimum. Gdzieś pomiędzy znakami minimum i maksimum musi zaznaczać się ślad tego oleju. I te wszystkie pytania w tej książeczce macie kapitalnie wytłumaczone, wyjaśnione. Na Zdamy to też macie wszystko fajnie wytłumaczone, wyjaśnione. Dobrze czytajcie treść pytania, nie oglądajcie tylko obrazków i nie róbcie tylko testów na prawo jazdy. Robimy naukę dziełami, pomału czytamy i musimy zrozumieć pytania. Dzięki za uwagę.